Możemy przejść od razu do rzeczy, bo bez sensu takie gadanie samemu do siebie. Od czego należy zacząć? Metoda pierwsza. Tak jak na siłowni, głos też trzeba rozgrzać trochę, tak? Więc sobie możemy wymasować tutaj całe gardło. Tutaj wszystko wymasować, żeby te mięśnie rozluźnić. Róbcie ze mną, żebym sam jak debil nie wyglądał, tak? Delikatnie sobie rozciągnąć, no wiadomo. Kolejna metoda, kolejny trik polega na tym, że robimy coś takiego. Czyli sobie tak miauczymy. Nie wiadomo jak to. Miauczenie. I robimy tak 10 razy, licząc z każdym mruknięciem. Czyli robimy tak. 1, 2, 3, 4. Nie wiem, czy mnie słychać, więc 5, 6, 7, 8, 9, 10. I to jest banalne, bo w ten sposób rozluźniamy sobie nasze struny głosowe, żeby lepiej brzmiały. Kolejna metoda. Tylko do tej metody będziemy musieli zrobić test na Was. Czyli weźmy wszyscy wspólnie oddech, tak? I to jest zły oddech. Wszyscy pewnie jesteście w szoku. Jak to zły? Przecież tak oddycham całe życie. No dobrze, możesz tak oddychać. Jak widać, żyjesz, to widać, że jest ok. Ale oddech należy brać, muszę się bardziej rozpiąć. Oddech, widać mój brzuch? Nie. Oddech musimy brać z przepony, czyli nieźle. Czyli oddychamy brzuchem. Jeżeli wciągamy powietrze, to musimy czuć, jak nasz brzuch się trochę podnosi, chociaż trochę. Wtedy mamy pewność, że ćwiczymy przeponę. <clears throat> Przez co ćwiczymy też nasz głos, bo jak wiemy albo nie wiemy, z przepony zdobywa się nasz głos, a nie z gardła. Z gardła też, ale to jednak przepona nadaje nam ten niski, niski ton. Czyli co możemy zrobić? Po prostu jak sobie ćwiczymy, oddychać brzuchem. Musimy czuć, musimy opracować takie oddychanie, żeby nasz brzuch się unosił podczas oddychania, a klatka stała w miejscu.
Mi się to trochę udaje, ale no nie zawsze to praktykuję, bo jednak to jest takie nienaturalne dla facetów. Kobietom jest robić to dużo trudniej, bo one nie mają jakoś tam mięśni. Nie wiem, albo nie mają tam wewnętrzności. Nie wiem. Ostatni sposób na to, żeby mieć niższy głos, to jest, uwaga, mówienie po prostu wolniej, bo gdy mówimy bardzo szybko, to nasz głos przestaje mieć taki w ogóle akcent. Taki, widzicie, jaki mam teraz wysoki głos, widzę normalnie na mojej amplitudzie dźwięku, że jest taki brzydki. A gdy mówimy wolno, to on nabiera takiej barwy i przez to brzmimy lepiej. I potem nam jest łatwiej znaleźć pracę. Tak. I to były te cztery triki. Takie byle jakie triki. Ale mi się podobają, może wam też. No i pewnie jeszcze zauważycie, że jak wstajecie rano, to macie niski głos albo się kładziecie i leżycie długo i to dlatego, że po prostu wasze mięśnie się rozluźniają. Albo są rozluźnione, jak już wstajecie rano. I oni dopiero się wkurwiają i spinają w czasie dnia, przez co brzmicie jak brzmicie. No. I to tyle w tym filmiku. Pozdrowień niestety nie dzisiaj, bo to nie był śmieszny filmik. To tyle. Pa.